Ponieważ, tak jak wiecie, seria rysowania bardzo Wam się spodobała, to dzisiaj, słuchajcie, nie będziemy do końca zgadywać, chociaż nie, też będziemy zgadywać, co takiego rysujemy, ale mało tego, tym rysunkiem będziemy chodzić, będziemy normalnie nim grać, z tego co mi Kitek mówił. Zobaczymy, czy zgadniecie, co takiego narysowałam i kim takim jestem. Więc Kitek, przemyśl dokładnie, co takiego chcesz narysować i gdzie tu się rysuje. Tutaj, okej.
Siemanko! Słuchaj, Muffinka, bo tu musisz zrozumieć, na czym to polega. Naciskasz rysuj, tak?
Tak, nacisnęłam.
I w tym momencie za zaczynasz rysować od ciała. To jest ciało, pierwsze co potem naciskasz sobie na przykład głowa i rysujesz głowę, żeby wszystko było tak jakby zanimowane w trakcie, żeby to się ruszało.
A to będzie wszystko połączone?
Tak, tak, możesz nam, nie, nie musisz dawać tam niżej, że na przykład uchwyt, koło, pasażer, ale ramię, noga, na początku sobie robisz ramienia, potem sobie robisz nogi. Tylko musisz pamiętać, że musisz dodać to ramię. Ja zaczynam od ciała, czyli na przykład sobie stwierdzę, że narysuję sobie, wiem co widzowie narysuję.
Ja też wiem, tylko nie wiem, czy mi to wyjdzie i się boję. Mogę to pokolorować?
Możesz rzeczywiście, no masz całą paletę kolorów.
Dobra, próbujmy, widzowie. Nie wiem, czy mi to wyjdzie. Oczywiście wy będziecie zgadywać w komentarzach, co takiego narysowałam. Kitek też. No okej, uznajmy, że to jeszcze za bardzo nie wiem, Kitek już wie, jak to będzie wyglądać. Ja jeszcze nie wiem, więc trochę się zaczynam martwić, ale to nie zmienia faktu, że, że damy radę, widzowie. Dajcie znać koniecznie, kim wy chcielibyście zagrać i czy kiedykolwiek graliście w to grę. Czy ja mogę to zwęzić? Fajnie byłoby to zwęzić. O, tu jest sztos! Jeśli też uwielbiacie rysować, koniecznie zostawcie kciuka do góry. Ja tutaj zobaczymy wszystkich fanów rysowania, połączymy w jedno. Natomiast mi idzie tak w miarę okej, ale no jednak wolno mi to idzie. Dobrze, to nie jest na czas, co nie?
Nie, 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 tu sobie rysujesz na spokojnie, nigdzie się nie musisz yy, denerwować. Po prawej stronie,
Bo to jest ważne w sumie, ta osoba, którą narysuję, no bo to jest mój ludzik.
patrz, po prawej stronie masz części, czyli naciskasz sobie, jaką część chcesz robić.
Okej, dopiero głowę zrobiłam, bo zaczęłam od głowy.
O matko, ja, ja, ja zrobiłem swoją pie... to jest... Mua.
A, dobra, okej, już myślałam, że nie mogę zrobić ciała, ale chyba mogę wrócić do tej części, co nie?
Y, chyba, chyba możesz, tylko pytanie, czy tu jest jakieś uzupełnienie? Ej, to jest bardzo ważne.
A ja się teraz boję, bo kliknęłam tutaj, ale, ale chyba się udało.
Dobra, ja, ja spawnuję swoją pierwszą postać.
Nie, cofnij, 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 źle to się wyszło.
O matko!
Ty jeszcze nie widzisz, co ja rysuję, co nie?
O matulko, jakie słodkie!
Ej, ty mi nie zdradzaj, bo ja też chcę zgadnąć, co ty narysowałeś. Więc nie ma takiego zgadywania tutaj teraz, znaczy zdradzania. Dobra, y, tak, rączka. O matko, co to za rączka? Nie! Chyba sądzę, widzowie, że wy już wiecie, kogo ja rysuję. No napiszcie koniecznie w komentarzu, bez oszukiwania. Natomiast Kitek zaraz się dowie.
Czekam na, czekam na to.
A, bo ja zawaliłam, czekaj, bo tu ręce osobno się robi. Dobra, tu jest ramię, noga. Ale jedna czy wszystkie? Okej, wszystkie, w takim razie kończyny.
Yy, dodajesz, dodajesz sobie. Możesz sobie oddzielnie je robić. Tam dodajesz, możesz cztery części ciała. Tak, no po prawej stronie ci piszę. Pierwsza noga, druga.
A ja nie wiedziałam.
Widzisz, no dobra. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jestem ciekawa, jak on będzie się ruszać. To jest w ogóle sztos. Dodajemy kolejną, ale będzie super. I ostatnią. Co to jest main seat?
Nie, to niżej to nie musisz robić. To jest jak na przykład byś chciała samochód zrobić i kogoś w samochodzie i takie różne rzeczy.
A, no to tego nie chcę. Wydaje mi się, że skończyłam. Chyba wygląda uroczo. No już widzowie wiedzą, co to jest.
No i naciskasz spawn, naciskasz spawn teraz.
Okej, ale jesteś gotowy? Bo musisz zgadnąć, co to takiego. Jesteś gotowy?
Ja, ja jestem gotowy, ja już wpuściłem moje piękne stworzenie, no.
Trzy, dwa, jeden! Proszę. A co to jest? Co to jest? Stay still, walk around. Co to jest? N P C? Nie, co ja mam nacisnąć?
Teraz daj pierwsze, N P C.
Okej.
Dawaj. O matko, pompuś!
O mój Boże! O mój Boże, ale on super!
Ale sztos.
No dobra. Ojejciu, jaki on cieniutki jest tutaj! Taki meluństwo!
Mhm.
No chodź, pokaż się. O Boże, jaki on jest pocieszny. Ej, strasznie! No i wiesz, Kitek, co to jest, co nie?
Jezu uroczy. Widziałaś? No nie, nie wiem kto to jest, wiesz? To jest mój najlepszy przyjaciel, pan Pompuś. No, no musisz znaleźć, moi chodzi gdzieś tam daleko.
Świnia! Z W zrobiona! Od razu poznałam, nie musiałam czytać. No pokaż się, świnko! O, jak słodko! I szczerze, dzięki tym w ogóle jakby tym ruchom te postacie wyglądają jeszcze lepiej po prostu. Wiesz, tak bardziej żywo, tak bardziej profesjonalnie. Ale coś mogę z tym postacią zrobić w ogóle, czy...
Dobra, kolej, ja teraz kolejne, yy, resetuję całkowicie.
No bo patrz, tu jest coś.
Wiesz co, ja się nie znam, ale może widzowie nam podpowiedzą, bo ja nie mam zielonego pojęcia.
A to są farby? Ej, patrz, tu się zdobywa jakieś farby. Ale no ja narysowałam.
Farby zbierasz, żeby móc w ogóle chyba rysować.
Ja mogę zrobić drugą postać, czy...
Yy, tak, możesz dwie postacie robić.
Dobra, to zaraz resetujemy, ale powiedzcie mi, co to są za drzwi.
Ja już rysuję drugą. Teraz wchodzisz, resetujesz i robisz jeszcze raz.
Ja nie mam pojęcia. Widziałeś te drzwi? Jak do Netheru portal.
Nie, nie widziałem. Ja teraz rysuję bardzo fajną rzecz i myślę, że wygram ten pojedynek teraz, widzowie. Napiszcie, kto lepszy, kto lepiej narysuje. Usuwasz tą i wtedy, i, ale ona chodzi, normalnie zostaje.
Mam to jakoś zapisać, czy nie? A jak ty to wziąłeś, zrestartowałeś? Kosz?
Nie, reset, no normalnie, no, no takie życie.
Żartujesz!
Chodzę normalnie tak.
No tak. A, a, a! Usunęłam go! O matko, to było strasznie niemiłe. Ale zacznijmy od głowy, bo najłatwiej będzie mi zacząć od głowy. E, teraz już widzowie troszeczkę już bardziej ogarniam. O, jak tutaj się to robi. No i dobra, teraz macie podejście numer dwa. Zgadujecie, co Kitek rysuje i zgadujecie, co ja rysuję. Zobaczymy, kto zrobił bardziej skłonny do zgadywania dla widzów. Ajajajajajajaj. Za grube. Damy sobie na to i zaczynamy. Mhm. Niektórzy pewnie od razu zgadną, a niektórzy może będą potrzebowali chwili, żeby się zastanowić i upewnić, kto to taki jest. A Kitek, jak ocenisz mojego pampusia w ogóle?
Bardzo ładnie ci wyszedł, zazdroszczę troszeczkę, dlatego bardzo się teraz staram, powiem tak, bardzo się staram, żeby wyszło tak jak chcę.
Jajo mi wyszło. Ej, jajo wielkanocne normalnie, no. Jajo na Wielkanoc. Mogłam coś na Halloween zrobić. Jeśli widzowie chcecie kolejny odcinek właśnie z tej gry, może jakiś challenge wymyślicie nam właśnie do tego, to koniecznie napiszcie w komentarzu rysowanie. No i ten challenge, jeśli ktoś ma jakiś fajny pomysł, zobaczymy. Dobra, wracam do głowy.
Aha, to było dziwne, ale okej.
O matko, nie wygląda tak jak powinien. O matulo, co ja zrobiłem?
I za grube. To musi być takie. No ta postać będzie miała troszeczkę więcej szczegółów u mnie.
No u mnie jest porażka na razie.
Widzowie, jak już się zobowiązałam, że to zrobię. Nie, za, za, za! Ej, znaczy z jednej strony tutaj nie ma tego stresu, bo nie ma odliczania czasu, tak jak na tym rysowaniu, co ostatnio robiliśmy. Ale jednak, no, i, i tak jest stresik, bo...
O nie! Ciało osiągnęło limit! Co?
A nie, jeszcze, jeszcze na głowie najważniejszej rzeczy zapomniałam.
A nie, dobra, dobra, nie, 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 jest okej.
Wy już wiecie, co to jest, ale jeszcze Kitek nie wie, więc nie podpowiadamy mu, dobra? A idź, za długie, za, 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 za źle, źle. Jeszcze raz, tak? Nie, może tu bardziej. O, tak i tak. Nie!
Jak ty kolorowałeś go w środku, żeby tak ładnie ci wyszedł?
No po prostu jeździłam tym pędzlem.
Ja mam problem.
I na ciało zrobimy jeszcze... Ej, to nie jest serio łatwe. Widzowie, sami spróbujcie i zobaczcie. To się tak wydaje tylko. Dobra, yy, teraz tak, żebym nie, nie zepsuła. Yy, ręce. Ojej, jak to zrobić? A może tylko dwie?
Ja mam bardzo duży problem.
Ja też.
Nie, no ja chyba nie pokoloruję teraz swojego. Na kolorowanie idzie bardzo tu dużo tuszu.
Jak to?
No zepsułem.
Ojej. Ajdź, nie, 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 to, to, to chcę usunąć. Eee...
Dobra, ja go spawnuję. To jest to, co ja chcę zrobić.
Jako rękę zrobimy w takim razie drugą to. Tak, to będzie dobre, to będzie dobre.
<laughs>
Kitek, poczekaj, no.
Widzowie, musicie to ocenić. Czy ty, czy ty brałaś i robiłaś sobie koło fortuny, czy nie?
Nie, no bo chyba jest płatne.
Dostałaś jedno za darmo na start.
Serio? A co było w nim na przykład?
Ja trafiłem coś ciekawego, ale musisz to zobaczyć po prostu. Musisz go musisz znaleźć, bo bardzo ciężko będzie zobaczyć mój rysunek aktualnie.
Aż taki coś trafiłeś?
No, musisz sobie przyjść i zobaczyć. To skończysz, będziesz widzieć, widzowie.
Dobra, wydaje mi się, że jest okej. Widzowie chyba już wiecie, co to jest, ale koniecznie napiszcie w komentarzu, a ja spawnuję go i no nie wyszedł taki fajny jak pompuś.
Moja świnia dalej biega tutaj.
Ej, nie, jak się rusza, to jest plus. O matko, głowa mu odpadła.
A, a gdzie ty masz? Gdzie ty jesteś?
No bo ja poszłam na ubocze, żebyś nie widział, ale głowa mu odpada!
Gdzie ty jesteś?
Tu jestem, Kitek.
Gdzie? Tutaj widzę, widzę, biegnę do ciebie.
Znowu mi się zacięło.
O ma... Nie! O ma...
Fajne, co nie?
Co ty mu zrobiłaś?
No bo mu głowa tak, widzisz, jakoś wieje.
Ale grubasek, jaki on jest.
Ej, fajny, podoba mi się.
To teraz musisz poszukać mojego.
Puszinek. Czy to jest twój pushin? Ale sztos! Ej, twój jest fajniejszy!
Bo trafiłem, właśnie trafiłem w kole fortuny.
Jak...
Dwa jumboski trafiłem i to jest mój jeden, jeden jumbosek. Jeszcze mam jedno użycie jumboska.
Jumbo, a ja też to jest koło fortuny.
Masz po lewej, no i spin naciskasz.
No i?
To trafisz.
Nie wiem, bo długo się kręci. No, dawaj, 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 dawaj. Farby tylko, nie wiem po co mi na razie. Kurczę.
O, to współczuję. Ja trafiłem dwa razy giganta.
Ej, fajny, masz i tą świnkę, i tego pushina. Widzowie, koniecznie napiszcie w komentarzu, komu lepiej poszło, który pushin jest lepszy, bo mi się podobają obydwa. O, jaki mój słodki jest.
O matko, chodź zobacz, co się z moim dzieje.
No, gdzie ty jesteś?
No, jak to gdzie? No przy moim jumbo łatwo mnie znaleźć.
Ale on chodzi słodko.
Ale, ale zobacz, jak mu się ten...
On tak tymi nóżkami
Włoski odpadają mu. Zobacz, no, no te trzy.
Nie, powiewają mu na wietrze po prostu. Tupecik. Ej, sztos, ta gra jest naprawdę super.
Widzowie, napiszcie, czy chcecie drugi odcinek, w którym to rysujemy rzeczy do zgadnięcia.
Czy ja mogę przeskoczyć? Tak, mogę, ej, patrz.
<laughs>
Normalnie jak przez jakąś przeszkodę. Poczekaj, gdzie ty uciekasz? Poczekaj.
Zostaw mojego Jumboska.
Poczekaj. O, jak ja zrobię tak, to go nie widać. O, tak, już go widać.
Jest, jest piękny.
Widzimy się na tym rysunkowym challenge'u. Zobaczcie, jak tam nam poszło. Pa!